Siema, siema, witam serdecznie wszystkich na kanale u Macieja. <laughs> Słuchajcie, chciałbym wam puścić relację z Master Trucka. Relacja ta będzie inna niż wszystkie. Tym razem udało się zrobić taką relację, w której uchwyciłem to, co tak naprawdę ja robię na takim Master Trucku, bo jeździłem oglądać ciężarówki. Właściwie raz pojechałem oglądać ciężarówki, to był pierwszy Master Truck, na którym byłem. Później już jeździłem na Master Trucka tylko i wyłącznie po to, żeby spotkać się z wami, żeby poobcować troszeczkę z moimi widzami, followersami, którzy mnie oglądają w internecie, którzy mnie też dopingują. No i myślę, że w tej krótkiej relacji, ale bardzo takiej dynamicznej, na którą poświęciłem kilka godzin, udało mi się uchwycić to, co tak naprawdę robię na takim zlocie. Ten zlot był dla mnie wyjątkowy, ponieważ pojechałem na niego ze Sławkiem Nasierowskim, a to był jego pierwszy zlot tego typu. Także nie traktuję tego zlotu jako zlot samochodów tuningowanych, tylko ja osobiście traktuję ten zlot w kategorii zlot z widzami. Zapraszam na ten krótki, ale jakże energiczny vlog.
Siemano, z tej strony Nasierowski. Lecimy sobie teraz na Master Trucka. Wyspaliśmy się, pospaliśmy. Lecimy się dobrze bawić. Do zobaczenia.
70 km.
Siema, siema, witamy z Master Trucka. Rozpoczynamy ten film, właśnie jedziemy, jest sobota, 19 lipca. Ta winda jest lepsza, ej, ta winda jest lepsza. Wczoraj nie nagrywaliśmy, bo kurde, byliśmy tylko na chwilę na Masterze.
Dobra.
Zrobić sobie kilka fotek i co? I lecimy dzień drugi. Najpierw do Żabki po browarie. Kurwa, trzeba się leczyć. Tu stoi, słuchajcie, nasz dyliżans.
To jest Toyota.
O ten właśnie.
Das Auto.
<laughs> Nie, ten. No i musimy się wrócić jeszcze na chatę, bo chyba zapomniałem zamknąć drzwi. A tam mamy...
Widzisz tę białą bękę na parkingu? No to właśnie obok tej białej bęki.
Wchodzimy ten.
No i gitara. Czekają już na nas panie.
Tak? Oh yeah.
Słuchajcie, będzie dzisiaj zabawa. Wczoraj już było przednio, a dzisiaj to już będzie w ogóle rozpier...
Czy to nie nasza?
601.
Ty, nie mogę trafić klucz. Ale żeśmy się wybrali. Cyk. Nie, tylko woda jest z kranu. Dobra, da się srać.
O, tak jeszcze czapkę sobie przypomnę chyba.
O. No.
Jedna flaszka pękła, kolejna jest.
O, wczoraj to żeśmy bukłaka opindolili.
Słuchajcie, mamy tu kurwa na bogatości.
Jim Beama.
Jim Beam. A co mamy dalej? Słuchajcie, już mówię. O, au.
Tutaj to się dzieje, jaki pingwin.
Mówiłem, kurwa, jedźmy do Opola, bo tutaj jest chujnia.
<laughs>
Okej.
Dobra, teraz już chyba pojedziemy. Przyjechał dyliżans po nas, także zbieramy się w końcu. Lemuzyna przyjechała. Kuźwa, tak to możemy na Master Trucka wchodzić.
Kurwa się wozisz cały dzień.
Polska nową wieś, tak?
Yeah, I'm not gonna lie to you kids, it's a fucking jungle out there. Keep your head on tight. Unknown Brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down. You're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief for my crew on. Bullets rattling and whistle at your toque, never sleep, eyes open, hands clutching on my loot. This a war zone. This a war zone. Yo, this a motherfucking war zone. This a war zone.
Siemano, z tej strony brodaty i pryszczaty, kurde. Rozpoznawalne tutaj moje...
Y'all see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down. You're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief for my crew on. Bullets rattling and whistle at your toque, never sleep, eyes open, hands clutching on my loot. This a war zone. This a war zone. Yo, this a motherfucking war zone. This a war zone. Yeah, feel the impact. Yeah, break it open, leaving nothing f***ing intact. Hey yo, you been hacked. You're safe hard in, but I found it, homie, been cracked. But ain't nothing inside.
Hey yo, we been back. You been stacking, see you flexing with the thin stack. Flexing on that we on. Hey bitch, you been whack. I kill 'em all, feel a motherfucking impact. Yo, this a war zone, homie. Say you ready and prepared. Take a minute, make 'em aware. Well, I be sneaking in the back with a squad that clap. Homie, life ain't fair. Caught me crawling through the mud with a vision, saw it clearly. Born a shepherd to these sheep, make 'em fear me. This a war zone, trenched out, trap house, nothing ever given. Yeah, every day's a blessing. Thank the Lord, oh how I'm living. See me riding with my top down. Oh, cops round, pedal pressing on the gas. I don't think I'll ever stop. Yo, this a war zone, homies. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down. You're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief for my crew on. Bullets rattling and whistle at your toque, never sleep, eyes open, hands clutching on my loot. This a war zone. This a war zone. Yo, this a motherfucking war zone. This a war zone.
No i co, to chyba tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Na koniec chciałbym wam tylko powiedzieć, że to nie my jesteśmy celebryci. To wy zrobiliście z nas celebrytów.
Hard in, but I found it, homie, been cracked. But ain't nothing inside. Hey yo, we been back. You been stacking, see you flexing with the thin stack. Flexing on that we on. Hey bitch, you been whack. I kill 'em all, feel a motherfucking impact.